Dzień dobry, drodzy widzowie, w dzisiejszym odcinku 3 porady na zarabianie coina w Smoq Games 23. Pierwsza z nich to jest mianowicie taka, że wchodzicie sobie tutaj normalnie i sobie odbieracie te nagrody, czyli paczki, za kodziki tutaj na urodziny, odbieracie sobie, tutaj losujecie karty, osiągnięcia, no i za to macie też coina, jak to się sprzedaje. Drugą radą to jest taka, że wchodzimy w paczki, paczki plus i otwieracie paczki za 20 tysięcy albo za 33 tysięcy i za te karty, co z nich wypadną wam, w SBC jest ta paczka, paczka SBC i z niej wypadają karty bardzo dużo warte. To jest skład, który wypalam. Ja wypalam zawsze sobie same duplikaty. 15% zgrania, 84 ogólna ocena. I mamy paczkę SBC. Otwieramy sobie paczkę SBC i z tej paczki wypadają karty bardzo dużo warte. Mianowicie no 4 miliony niecałe. Wystawiamy sobie go i mamy zarobione 4 miliony. I to jest tyle z dzisiejszych rad. Jeszcze chcę wam powiedzieć tylko, żeby 3 łapki w górę, kolejny odcinek.